Witam. W tym filmiku będę chciał pokazać, jak wyeksportować zbiorczo masowo rzuty stworzone w programie EliteCAD. Aby to zrobić, nie eksportować tych elementów pojedynczo, tworzymy nowy obszar. Określamy go export DWG. To pozwoli nam właśnie i tutaj format jak największy, żeby wszystko ładnie zmieścić. Więc mamy taki oto obszar. Na niego nanosimy wszystkie rzuty, przekroje, które będziemy chcieli wyeksportować i tak dalej, i tak dalej. Chodzi nam o to, żeby po prostu w jednym obszarze zawrzeć wszystkie widoki, które zbiorczo wyeksportujemy do formatu DWG. Mając otwarty właśnie obszar nasz stworzony z wszystkimi rzutami, ja mam tylko tyle wygenerowane, więc tutaj tyle udało mi się wrzucić. I teraz wybieramy plik, wymiana plików, DXF, DWG oczywiście. I tutaj będzie tradycyjnie export. Określałem parametry eksportu jako plik oczywiście DWG. Nie blokujemy tego, tylko wymiary będą zblokowane. OK. I teraz na pulpicie dopiszę to jako masowy export. I tutaj jak widać właśnie mamy wyeksportowane wszystkie zbiorczo w jednym pliku programu rzuty i elementy. To istotne, tak jak mówiłem, każdy element jest edytowalny, możemy nim tutaj pracować, edytować teksty, czy też inne składowe elementów. Także jeszcze raz krótko pokażę, jak to wygląda w EliteCADzie. Projektowany model, tworzymy obszar, na obszar wrzucamy poszczególne elementy i eksportujemy poprzez plik DWG-DXF. Bardzo dziękuję za uwagę i zachęcam do testowania programu. Dzięki.